Mam wrażenie, że tak mocnej ekipy jak w tym roku to nigdy nie mieliśmy na turnieju.
No. <laughs>
To wszystko?
Tak. <laughs>
Piotrze, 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 poczekaj, zanim wsiądziesz do rajdówki, wiemy, że jest mało czasu, ostatnia sekunda. Słuchaj, myśmy dzisiaj cały dzień nakręcali atmosferę, że przyjdzie do nas gwiazda. Teraz możemy już powiedzieć głośno. Jest to Piotr Żyła. Powiedz mi, czy y, są już emocje, czy dopiero mamy je wywołać którymś z tych samochodów?
Słabo słyszę, <laughs> ale, ale nie no, żartuję. <laughs> Coś tam słyszę. Nie no, w porządku. To,
E, Są, chodzą słuchy, że boisz się rajdówki i że no to duże emocje, że w ogóle chciałeś nie przyjść tutaj dzisiaj z tego strachu. Czy to prawda?
no do, do końca tak nie było. Córka, córka zeżarła kostkę z kibla i trzeba było do szpitala jechać. <laughs>
Dzieciak biedny, to ty ją karm, daj jej coś normalnego, tylko bułkę i banan.
Ale ca, całe szczęście, że to nic takiego i, i w sumie udało się przyjechać.
No to super. Zrobimy sobie wywiad jeszcze po, zobaczymy jakie to emocje.
Tam są, kurczę, no trudno, tutaj na tej kanapie siedzieli najwybitniejsi polscy sportowcy. Ale nie spotkałem nikogo, kto jedzie na zawody, zdobywa takie trofea jak ty, taką popularność i na przykład robi zdjęcie kibla w Japonii. Czemu zrobiłeś? Byłem, byłem pełen podziwu, zrobiłeś zdjęcie kibla i napisałeś tak: obok jest panel sterujący, lepiej nie ruszać. O co chodziło?
No, nie, no.
Ruszyłeś?
<laughs>
Opowiedz jak, opowiedz jak to było. Opowiedz jak to było. Jesteś w Japonii.
Właśnie, to jest w Japonii, w Japonii, jak się właśnie jedzie do Japonii, no to jedyne, co się, co się tak miło wspomina, no to właśnie jest ten kibel, nie? <laughs> Je, je, jedzie się, jedzie się tam, nie wiem, nie wiem ile w sumie tych kilometrów jest, ale dwa dni, dwa dni trzeba jechać, nie? No i, <laughs> znaczy, no, tu się jedzie autem, tu się jedzie, leci samolotem, tu zaś się te przesiadki cały czas tam ma.
Lecieć w sensie. Mhm.
E, no i, no i się przyjeżdża, przyjeżdża się do tego hotelu, no i, no i <laughs> siada się na, <laughs> na tym kiblu i się można odprężyć, nie?
Ale Piotr, ale poczekaj, bo ty napisałeś rzeczy, które, no widziałem, tam było parę tysięcy lajków, że podobno deseczka podgrzewana, że panel sterujący, kręciłeś tymi gałeczkami, czy się bałeś?
No.
Tak szczerze.
No, no się, pierwszy raz jak tam przyjechaliśmy, no to, to wiadomo, że <laughs> trzeba było tam obczaić, jak to działa, nie? <laughs> No ale po tym pierwszym razie to potem już my tego nie, <laughs> nie, nie tykali, także no.
Ale coś, coś cię zaskoczyło, że przekręciłeś, a tu nagle welcome, Peter.
Znaczy, się wcześniej z, z opowieści starszych kolegów, bo, bo wiadomo...
Małysz tam siedział.
<laughs> Też, też, no. Ale koledzy też właśnie, właśnie opowiadali to, co, co przy, przyjeżdżali właśnie z Japonii, no to właśnie opowiadali, nie, że no nie opowiadali, że tam, tam się je tak, tam się coś tam ten, tylko tam jest taki kibel, nie?
Mm.
<laughs>
Zostaj sportowcem, jedź na olimpiadę do Japonii. Tam jest kibel.
No i, i, i właśnie, właśnie każdy tam opowiadał, że, że tam takie, takie, takie właśnie doświadczenia z tym, z tym właśnie kiblem, no.
No.
<laughs> No i, no i kolega też właśnie tam, tam opowiadał, że, że, że no bawili się tam właśnie, że, że fajnie, nie, wszystko podgrzewana ta deska jest, nie, i tam ten, ten, ten panel sterujący, coś tam, ten, no i ale nie siadł <laughs> na to, tylko, tylko po prostu nie, patrzył i co się będzie działo.
No.
<laughs>
I nacisnął.
I nadziwnął, nie?
I co się stało?
No i, no i prysło mu w oczy, nie?
Panie Piotrze, czy pan wie, co się wydarzyło po pana skoku?
No wie. <laughs> No był tam, był tam taki <laughs> incydent, e, tak, tak w sumie patrzyłem, jaki, jakiś gola <laughs> no, leciał, leciał w moją stronę. Tak już zamyślałem, no trzeba będzie zaraz <laughs> uciekać, nie? Ale potem Walter Hofer tam, tam wyszedł, no i zmie zmienił kierunek. <laughs> A strach się bać, co by było, nie?
No właśnie, ale to był jakiś chyba wielki fan. Wiedział, do kiedy, w jakim momencie i przy jakim skoczku wy wybiec.
<laughs> Nie wiem, czy jest wielki fan, no pierwszy raz go widziałem, musiał, musiał przygrzać dobrze, bo musiało mu chyba ciepło być. <laughs>
No, nie miał nic na sobie.
No, no to, to akurat zauważyłem. <laughs> Już to na mnie, na mnie spa, spada ten zaszczyt, no trzeba mu tą flachę postawić. <laughs> Wszyscy mówią, że to, no jestem specjalistą od tego, także... <laughs> No. <laughs> Jakoś, jakoś no Austriaków lubię, także no, no jakiś ten, także no do, do Planicy trzeba będzie wziąć jaką nawet grzewkę chyba <laughs> i postawić.
Ty, złotousty.
<laughs> Dobra, ja się już nie odzywam.